Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł.
Rusza inwestycja związana z rozbudową sieci kanalizacyjnej na terenie gminy Stąporków. Rozstrzygnięto przetarg na pierwszy etap budowy kanalizacji sanitarnej w miejscowości Gosań. Zakres działań obejmuje budowę kontenerowej oczyszczalni ścieków oraz pierwszego odcinka sieci kanalizacyjnej.
Na następne będziemy starali się tutaj już o pieniądze z Banku Gospodarstwa Krajowego. Są to nisko oprocentowane pożyczki, tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ wnioski, które teraz można było składać do Urzędu Marszałkowskiego, były albo na tereny, na których były PGR-y, albo na tereny, które były aglomeracjami w ramach Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych. Niestety żaden z tych obszarów, na które mamy pozwolenia na budowę, nie spełniał tych kryteriów i tylko dlatego nie mogliśmy się ubiegać o te pieniądze, ale zostanie zrealizowane z innych źródeł.
Wartość zadania wynosi ponad 5 milionów złotych, a wykonawca ma 16 miesięcy na realizację prac. Samorząd nie zamierza się zatrzymywać i już poszukuje źródeł finansowania kolejnych etapów rozbudowy kanalizacji.